Ej, Cytrus.
No.
Instalujemy One Romet Cook, kurwa. Jedna minuta szesnaście sekund, trzy M B, kurwa.
Tu, od razu.
Paki! Dobra, insta- zainstalowało wam się już, bo ja już tutaj mam wszystko.
No.
Mm, Czekaj.
Ja już to mam.
No, mi trzydzieści megabajtów jeszcze.
E.
Jeszcze dwadzieścia pięć megabajtów zostało.
To czekaj, ja stworzę multiplayer create game tutorial. Nie, wypierdala!
Ja to dopiero pobieram.
Czekaj.
Poczekaj, nie, nie zapraszaj mnie jeszcze, bo mi się to pobiera.
Wyjebało mnie! Game night. Eee, long. Kurwa, short. Kuzyn chce z nami zagrać w tą grę.
Kręcę! Siemano, dzisiaj gotujemy z Hakim.
Aha. Ale pamiętaj, że... O kurwa, ej, trzech czarnych facetów i jeden biały.
Gotujemy. <laughs> Patrz to. Masz, a masz, no.
Pan dostanie kwiatka, będzie tu milej. Jak z tych kreskówek.
Co to jest? Gotujemy czy nie gotujemy?
Gotujemy.
Dobra.
Ej, ten... Ej, mi się...
O kurwa.
O, o, <laughs> sens. Pa, bułeczkę przycinamy. E, szczur! Szczur przyszedł! E, ukradł bułkę!
Ale, ale Cytrus, mamy problem.
No.
Bo jak tu Sanepid przyjdzie, to nas nakurwią.
Co, co mi się dzieje z ręką? Gdzie on jest? Jest.
Kon, ser...
Smaża. O.
Kurwa, tam gdzie szczur siedzi.
<laughs> No, no dawaj.
Pika skurwysyna. Czekaj, czekaj.
Dobry, dobry. Dobra.
Czekaj, czekaj, czekaj. Dzień dobry, proszę kwiatek.
Pod, pod shiftem się biega!
E, proszę pana, to jest konopień.
<laughs> Ser się spalił, jak gówno wygląda.
Czekaj, idę mu najebać.